Partnerami programu są To Glow, Maja Beauty Salon, Eva's Look, Dental Boutique, Agata Wajdzik Nails oraz Centrum Masażu Gosia Kin. XXI wiek daje nieograniczone możliwości, aby wyglądać inaczej i w końcu poczuć się sobą. W programie Zmiana Wizerunku Londyn pokażemy, że medycyna estetyczna, zmiana fryzury, stylizacja paznokci i inne zabiegi związane ze zmianą wyglądu to nie tylko magiczny eliksir na kompleksy, ale narzędzia, które możemy stosować zawsze, kiedy mamy na to ochotę.
Mam na imię Sylwia, mam 43 lata, w Londynie mieszkam od 12 lat. Na co dzień zajmuję się stylizacją naszych pupili, czyli jestem psim groomerem. W programie Zmiana Wizerunku Londyn znalazłam się, ponieważ bardzo chciałabym coś w sobie zmienić, a nie mam pomysłu na siebie. Liczę tutaj na fachowców, którzy pomogą mi znaleźć mój nowy look.
Dziś odwiedziła mnie Sylwia, kolejna uczestniczka programu. Będę wykonywała na niej makijaż permanentny ust metodą całkowitego wypełnienia. Efekt zobaczycie później. Białą kredką. Muszę tutaj sobie, żebym po prostu wiedziała gdzieś. Ok.
Czy długo trwa taki zabieg?
Taki zabieg trwa do 2 godzin. Do 2 godzin w zależności od tego, co zamierujemy zrobić. Tak? Tutaj będzie kontur z... Tu mam fajny odcień, to właśnie są to wzgórze Kupidyna. W tym momencie muszę trochę wilgotać. W razie jak będzie taki za duży dyskomfort, czy cokolwiek poczujesz, że no nie boli, czy cokolwiek, to mi powiedz, to dołożymy po prostu sobie znieczulenia
Dobrze.
i będziemy... Ok, zaczynam od górnej wargi.
Dziś wykonałam makijaż permanentny Sylwii. Wykonałyśmy konturowanie oraz wypełnienie ust. Mam nadzieję, że jej się podoba.
Właśnie skończyłyśmy makijaż permanentny moich ust. Uważam, że wyglądają świetnie. Troszkę bolało, ale myślę, że było warto. Dziękuję. Jestem dzisiaj w gabinecie medycyny estetycznej To Glow. Będę miała robione zabiegi usuwania tej wstrętnej zmarszczki oraz jeszcze dwa inne.
W moim gabinecie mam przyjemność gościć dzisiaj Sylwię. Sylwia chciałaby zmienić parę rzeczy w swojej twarzy. Chciałabym Cię, Sylwio, powitać. Bardzo się cieszę, że będę mogła pomóc Ci w tej drobnej metamorfozie. Byłabym Ci bardzo wdzięczna, gdybyś zechciała mi powiedzieć, czy jest coś, co w szczególności trapi Cię w Twoim wyglądzie? Czy jest coś na Twojej twarzy, czego nie lubisz, czego chciałabyś się pozbyć?
Jest taka jedna bruzda właśnie tutaj.
Chodzi Ci o lwią zmarszczkę.
Tak.
Rozumiem. Ta zmarszczka jest zmarszczką utrwaloną, więc standardowo, jak pewnie się domyślasz, wiele osób leczy tego typu zmiany toksyną botulinową. Niestety w Twoim przypadku nie będzie to możliwe, ponieważ zmarszczka jest ustalona. Dlatego proponowałabym tutaj wypełniacz.
Bardzo też nie lubię tych takich ciemnych cieni pod oczami.
Cieni pod oczami.
Tak.
Pod Twoimi oczami są dwie rzeczy. Widzimy jednocześnie worek pod okiem, under eye bag, a pod nim znajduje się dolina łez, tear trough. Dolina łez jest ubytkiem tkanki. Ten ubytek tkanki mogę zrektyfikować, wstrzykując kwas hialuronowy również, co spowoduje, że to zagłębienie pod okiem wyrówna się tak jakby do poziomu tego, co jest wyżej, co da Ci efekt świeższego, bardziej odmłodzonego oka. Uważam, że Twoja dolna część twarzy wygląda bardzo dobrze, Twoje usta są bardzo ładne, kości policzkowe pięknie zarysowane. Zastanawiam się tylko, czy nie miałabyś ochoty, ponieważ masz dość wysokie czoło, czy nie miałabyś ochoty podnieść lekko brwi.
Oj, tak opadły z wiekiem, to prawda.
Każdej z nas. To nie ma co się przejmować. Na szczęście mamy dzisiaj metody, które mogą pomóc. Czy miałabyś ochotę spróbować tego zabiegu również dzisiaj? Gwarantuję bezbolesność. Do tego zabiegu znieczulamy zastrzykiem, nie kremem.
Oczywiście. Idziemy na całość.
Bardzo się cieszę. Takie dziewczyny kocham. W chwili obecnej nakładam krem znieczulający. Potrzymamy go na skórze około 15-20 minut. Skóra pod oczami znieczula się pięknie. Gwarantuję, że praktycznie nie będziesz czuła niczego. O, tak, ponieważ po tej bocznej stronie czuję. Weź głęboki oddech, proszę Cię. I teraz bardzo szybko wydech. Świetnie. I oto ukłucie nasze. Pięknie. Czas, dobrze. Nie przestawaj oddychać. To jest zdecydowanie mój pierwszy botoks. Jako 20. I teraz idziemy już do tego ostatniego. Zrobiłyśmy nici. Bardzo Cię proszę, Twoja twarz pozostanie zdezynfekowana, żebyś dzisiaj nie używała żadnych produktów, żebyś nie myła buzi. Wszystkie te miejsca wkłuć, które wykonywałam, w tej okolicy masz dwa, w tej okolicy masz dwa, tutaj masz jedno, tutaj masz jedno, tutaj masz jedno. Wszystkie te miejsca to są wrota potencjalnej infekcji. Nie dotykamy tych miejsc, nie przecieramy czoła. Staraj się po prostu nie dotykać twarzy, dobrze? Przed momentem zakończyłam metamorfozę Sylwii. Sylwia zdecydowała się na kilka zabiegów. Zdecydowałyśmy się na podniesienie brwi przy pomocy nici PDO, redukcję doliny łez przy pomocy kwasu hialuronowego oraz powiększenie i korektę ust również przy pomocy kwasu hialuronowego. Sylwia była bardzo zadowolona z dzisiejszych rezultatów, z których większość była widoczna bezpośrednio po zabiegu. Poinformowałam również Sylwię, iż opuchlizna widoczna w okolicy ust przeminie w ciągu 48 godzin, natomiast efekt uniesienia brwi będzie narastał w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Wierzę, iż Sylwia będzie zadowolona ze swojej metamorfozy.
Sylwuś, dzisiaj Ci przygotuję pedicure, więc bardzo Cię proszę o to, żebyś sobie włożyła nóżki do miski i wymoczyła.
Dobrze.
Wiesz co, ci te małe, to ja ci, bo one rosną trochę do góry, więc ja je jakby tak spiłuję jeszcze od góry, żeby on nie wyglądał taki... O, jeszcze bym cię ucięła. Sylwia jest już po metamorfozie, a mianowicie wykonałam jej pedicure z magicznym pyłkiem.
Dziś Maja zajmie się moimi oczami, będę miała doczepiane rzęsy. Jestem pewna, że mój wygląd będzie o niebo ładniejszy.
Goszczę u siebie kolejną uczestniczkę programu Zmiana Wizerunku Londyn. Będę wykonywała jej aplikację rzęs metodą Volume. Mam nadzieję, że Sylwii się spodoba.
Ja bym chciała takie, żeby nie były za gęste.
Nie, zrobimy takie w kocie oko. Znaczy, wiesz co, nie zrobimy ich takich za gęstych, ale zrobimy tak, żeby ci to oko podkreślić, ok? Może nie zrobimy za długich, może bardziej gęstsze, ale nie za długie, co?
Okej.
Żeby nie wyglądała jak...
No. No właśnie.
Nie ugniata cię nigdzie.
No chyba zaczyna, bo już łzawią oczy.
Właśnie, otwórz jeszcze. Zamknij. Teraz. Otwórz. Dobra, dobra, widzę. Podeszło, podeszło. Zrobimy to delikatnie, żeby też za dużo nie. Więc tak jak ustaliłyśmy, nie będziemy je za bardzo przedłużać i za bardzo zagęszczać. Bardziej taki efekt naturalniejszy preferujesz, tak?
Tak.
Dobrze. Ok.
Teraz osuszymy rzęsy i bardzo Cię proszę, przez kolejne 48 godzin nie mocz ich. Rób wszystko dookoła, ale nie mocz ich i nie tłuść. Żadnymi kremami, żadnego sauny, solarium, basenu, nic, nic takiego, tak? One potrzebują 48 godzin na to, żeby klej się utlenił. Proszę Cię, pamiętaj.
Będę pamiętać.
Właśnie skończyłam wykonywać aplikację rzęs Sylwii. Aplikacja była to Volume. Mam nadzieję, że jest zadowolona.
Skończyłyśmy przedłużanie rzęs. Jestem bardzo zadowolona. Moje oczy wyglądają pięknie. Wow! Dziś jestem w salonie Eva's Look. Liczę na super fryzurę. Na pewno będę zadowolona.
W dzisiejszym odcinku witamy Sylwię. U Sylwii również przeprowadzimy koloryzację, takie no, rozjaśnienie. Sylwia ma dosyć ciemne włosy, ale chcemy ją troszeczkę pojaśnić, żeby złagodzić rysy twarzy, żeby troszeczkę buzia nabrała blasku. Sylwio, no pozostaniemy przy ciemniejszym odroście, takiej gorzkiej czekoladzie myślę. No i fajnie wprowadzimy jaśniejsze refleksy, takiego ciemniejszego blondu, nie bardzo jasne. Mam nadzieję, że nam tutaj się ładnie rozjaśnią, no bo te końce jednak są dużo ciemniejsze niż masz włosy od skóry. Więc tutaj będziemy je rozjaśniać, później sobie fajnie stonujemy. Co ty na to?
Super.
Oczywiście zabezpieczymy włosy, żeby się nam nie przesuszyły. Dodamy specjalnego preparatu do rozjaśniacza. Więc mam nadzieję, że będziesz zadowolona. Oczywiście trzeba będzie ściąć również, bo te końce tutaj, no takie większe końce są do ścięcia. Włosy prostujesz generalnie, czy masz kręcone?
Kręcone.
Kręcone, ok, czyli
Ale nie noszę kręconych.
nie nosisz kręconych, dobrze.
Nie.
Czyli będziemy się starać to cięcie zrobić pod włosy proste, żebyś mogła w razie czego również sobie je pokręcić, jak będziesz miała na to ochotę, ok?
Okej.
Na pewno będzie ci duszno pod tą folią, wiem.
Specjalnie nie farbowałam, no bo
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To fajnie, jakbyś po prostu zeszła do jaśniejszego, bo to ci ułatwi.
ja wiem, tyle tych czarnych włosach.
Wiesz, o co chodzi? Wiem, ja też mam ciemne. No, ale ten, mam też bardzo dużo siwych i one naprawdę wychodzą bardzo szybko.
Trudno, tak.
Więc nakładamy sobie mieszankę tam, gdzie chcemy, aby włoski nam się rozjaśniły. Dlaczego robię tafir? Po to, żeby było nierówne odcięcie, ponieważ przy odroście włosy będą ciemniejsze.
Właśnie zakończyła się moja wizyta w salonie u Ewy. Robiła mi strzyżenie oraz koloryzację, ale na efekty końcowe musimy jeszcze poczekać.
Cześć, tym razem jest z nami Sylwia.
Dzień dobry.
Witaj, Sylwio, cieszę się, że mnie odwiedziłaś.
Witam.
Przejdziemy do kilku pytań, które muszę zadać Ci na temat Twojego zdrowia. Na początek poproszę Cię, żebyś wpisała swoje imię i nazwisko tu w rubryce u góry, a resztę wypełnię ja.
Proszę.
Niedawne blizny do 3 miesięcy, o których muszę wiedzieć, takie, które jeszcze są wrażliwe, nie?
Nie.
Alergie na cokolwiek?
Nie.
Czy przyjmujesz jakieś leki na stałe?
Nie.
Okay.
Właśnie jestem po masażu relaksującym u Gosi. Ma wspaniałe ręce, czuję się zrelaksowana. Fantastycznie.
Good afternoon.
Afternoon, hi there.
Hi, my name is Sylwia Badacz. I have appointment today.
Okay, that's fine. And let me just check you into the diary.
Okay.
Great, that's done. So Sylvia, I'm just going to take your temperature if that's okay.
Yeah, of course.
Okay, fantastic. If you'd just like to take a seat, the doctor will be with you very shortly.
Thank you very much. Dzisiaj jestem w Dental Beauty. Będę miała wizytę u pani doktor. Troszkę się boję dentysty i bardzo stresuję.
Dzień dobry, witam Panią.
Dzień dobry.
Dziękuję za wizytę w naszym zakładzie. Proszę mi powiedzieć, jak dzisiaj mogę Pani pomóc?
Chciałabym sprawdzić stan uzębienia, mojego uzębienia.
Jest Pani do mnie zapisana na wizytę higienizacyjną. Podczas tej wizyty sprawdzimy stan uzębienia, stan dziąseł, wszystko Pani powiem. Zrobimy scaling, żeby usunąć płytkę nazębną, kamień nazębny i zrobimy piaskowanie i polerowanie, usuniemy osad. Także jak będzie Pani dzisiaj wychodziła, będzie Pani miała piękne, błyszczące zęby.
Oj, super.
Obejrzymy ząbki. Proszę otworzyć. No i tak, Pani ma kamień od strony wewnętrznej i pomiędzy zębami. Także takie żółte przebarwienia, które Pani widzi, to jest kamień, który również złapał osad. Także to dzisiaj wszystko będzie usunięte i one będą ładnie wyglądały. Tutaj ma Pani kamień pod dziąsłami. Na nim jest płytka. Nie wiem, czy Pani widzi, że ja zbieram warstwę płytki tutaj. Proszę sobie to bardzo dokładnie szczoteczką czyścić. Ja ten kamień poddziąsłowy wyczyszczę skalerem, ale żeby zapobiegać jego nagromadzaniu się, Pani musi na bieżąco sobie tą płytkę tam szczoteczką czyścić, dobrze? Więc zaczniemy od skalingu ultrasonikiem. Będzie troszeczkę wody, będzie Pani czuła wibrację na ząbkach. W taki sposób usuwamy kamień z zębów, dobrze? Ja najpierw zacznę na jednym ząbku i przestanę, żeby Pani mi powiedziała, czy wszystko jest w porządku. I teraz tak, pomiędzy tutaj środkowymi zębami będzie troszeczkę Pani czuła wrażliwe. To jest normalne, bo to są mniejsze, cienkie zęby. Nie trzeba się absolutnie niczym przejmować. Ja zrobię Pani zdjęcie tego ząbka, żeby Pani widziała, co ja usuwam dokładnie, dobrze? Także proszę troszeczkę szerzej otworzyć. Już tam mamy widoczne na ekranie.
No i jak? Dobrze. Wizyta naszej dzisiejszej bohaterki pokazuje, że czasem trzeba wrócić na dokładne doczyszczenie. Czasem jest za mało czasu, żeby usunąć cały kamień, cały osad, szczególnie jeśli dziąsła są w dużym stanie zapalnym. Dlatego takim pacjentom zalecamy, aby powrócili na drugą wizytę, żeby dokładnie wyczyścić zęby, wyczyścić kamień poddziąsłowy i umożliwić dobrą higienę jamy ustnej w domu.
Dzisiaj w gabinecie u pani doktor miałam usuwany kamień nazębny oraz piaskowanie zębów. Wcale nie było tak źle i strasznie, niepotrzebnie się bałam, ponieważ pani doktor jest bardzo miłą i delikatną osobą.